Cześć, witajcie. Chciałem poinformować Was o kolejnym fascynującym projekcie. Omnicreatio we współpracy z naszym klientem Factory Centrum po egzotycznej aranżacji apartamentów w hotelu na Dominikanie, zresztą relacje mogliście zaobserwować wcześniej na naszych social mediach. Tym razem współpracujemy przy inwestycji w wyjątkowym miejscu w okolicy Zielonej Góry. W projekcie Złote Piaski połączyliśmy siły. To jest bardzo ważne, aby pokazać Wam, że każdy etap tworzenia wymarzonego domu może być nie tylko niezapomnianym doświadczeniem, ale również zaoszczędzimy Twój czas i pieniądze. Zaproponujemy również dla Ciebie nie tylko funkcjonalne e, rozwiązania architektoniczne, segmentu oczywiście premium, ale także dopasowany model finansowy. Jeśli szukacie więc nieruchomości w tej lokalizacji lub znacie kogoś zainteresowanego, to podzielcie się tą informacją. Zachęcamy Was do tworzenia razem świadomych i funkcjonalnych wnętrz.